Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie. Na dzisiejszy zdraping przygotowałem zdrapki o wartości stu trzynastu, stu trzynastu złotych i mamy mega wielką pensję, grę o milion, ekstra linię, złoty los, codziennie tysiąc, wielką kasę, pięćset tysięcy w diamentach. Jest i dolar, Polska, Polska i dwie różne ekstra pensje, do tego krzyżóweczka za trzy złote. Bierzemy się za zdrapywanie, nie gadamy. I w krzyżóweczce pierwsza literka to jest W, odwyk, Gierowski, Gierowski, dobra, jedziemy dalej. Mamy Y, Tym, Cyprys, Perykles. Mm. No i to by było chyba na tyle. Kolejny jest M, Emu. Dobra, kolejna litera F, F, F dali, nie wiadomo po co. Nie ma chyba F. J, Esej, Z, Przeor. Dobra, kolejny jest V, przy okazji E, mamy Emu, Nike, Perykles, Aceton, Przeor i Esej, I, Haiti, Gil, Nike, Gierowski, A, Opad, Garb, Aceton, Huragan, H, Bach, Haiti, Huragan. To jest jakaś nowość, tyle H w zdrapce, trzy razy. D, Opad, Odwyk, Dobrze. Teraz mamy S, Perykles, horoskop, pierwsze słowo esej, C, cyprys, aceton, Bach, becik, O, horoskop, odwyk, Gierowski, przeor, N, aceton, huragan, Nike, G, Gil, huragan i ostatnie mamy R. Cyprys, horoskop, przeor, powstaje słowo ner, huragan, Gierowski, Perykles. No i mamy tylko dwa wyrazy, tak więc nic tutaj nie będzie. Ekstra pensja. Mam nadzieję, że z obrazem wszystko dobrze. Wygrywa siedem, jedenaście, dwadzieścia osiem i jeden. No i lecimy. Mamy dwa, trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dziewięć, ekstra pensja, sześć, czternaście i trzydzieści. Pusto. Niebieska ekstra pensja o numerze trzydzieści osiem wygrywa osiem, trzydzieści, trzydzieści pięć i piętnaście. No i drapiemy, mamy trzydzieści trzy, czternaście, dziewięć, ekstra pensja, sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, osiemnaście, dwadzieścia jeden i trzynaście. No, pusto. Polska, Polska. Może tutaj jakiś się motyl zawieruszy. siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery i jeden.
Mamy sześć. O, patrzcie, mamy motyla. Ho, ho, ho. jedenaście. szesnaście. Kolejny motyl. Ola Boga, cud nad Wisłą. cztery. Trzeci motyl. Kurde. I trzydzieści cztery. Patrzcie, mamy cztery wygrane. dwadzieścia pięć i dwa. To co będzie? dwadzieścia złotych? Na pewno. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. No, super. Świetna wygrana. Polska, Polska. Następny jest dolar. Wygrywa trzydzieści, jeden, siedemnaście i siedem. Mamy sześć, trzydzieści trzy, osiemnaście, dwa, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, piętnaście, trzydzieści dwa i worek na, na ostatnim, w ostatnim polu z pięcioma złotymi. Super. Takie może dzisiaj miazgi nie będzie jak ostatnio. pięćset tysięcy w diamentach. Wygrywa dwadzieścia dwa, siedemnaście, czternaście, pięć i dwadzieścia osiem. I mamy trzydzieści dwa, osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia siedem, sześć, same boki, patrzcie, siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzy, dwanaście, dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści jeden, jedenaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści sześć. No tutaj jest pusto. Szkoda.
Szkoda, szkoda. Kolejną drapiemy wielką kasę. Wygrywa dwadzieścia jeden, osiem, siedem, jeden i szesnaście. trzydzieści dziewięć, dwa, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, siedemnaście, trzydzieści trzy, trzy, sześć, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa, piętnaście, cztery, czterdzieści, trzydzieści sześć, dziewięć i ostatni jest trzydzieści pięć. No jedna z moich ulubionych zdrapek niestety zawiodła. Kolejna codziennie tysiąc, dwadzieścia sześć, trzydzieści, czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem i dwa wygrywają. Zaczynamy bokiem, mamy dwadzieścia pięć, trzy, kolejny bok, siedem, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwanaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, cztery, trzydzieści dwa, <clears throat> czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden. No pusto, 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 pusto. Złoty los może okaże nam trochę więcej łaski. trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć, czterdzieści jeden i dziewięć wygrywają. Mamy czterdzieści dziewięć, osiem, dwa, osiemnaście, siedemnaście, jedenaście, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, czterdzieści cztery, czternaście, siedem, sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem, piętnaście i czterdzieści. Pusto. Wszędzie pusto. Kochani, coś się dzieje. Coś się dzieje. Ekstra linie. Pierwszy jest księżyc. Księżyc mamy dwa razy. Ojej. Tęcza. Jest tę-, tęcza, tęcza. E, kolejny jest diament. Słoń. Mamy słonie. Dobrze. Lecimy dalej. Jest krab. Krab jest tylko jeden. Lody. Lody zdrapane. Mam nadzieję, że wszystkie. Rolki. O nie. Wiecie, z rana to jest... Ale w sumie u mnie to jest obojętne, czy z rana, czy z wieczora. Leżak. Leżaka brak. Balony. Balony mamy tylko i wyłącznie jedne. Następny jest ptak. Dobra, zdrapany. Kwiat. Kwiat jest również tylko jeden. Dzwon.
Dzwon zdrapany. Cytryna. Cytryny niestety, ale brak. Wiatrak. Dobrze. Moneta. Motyl. Motyl jest tylko jeden. Kolejna jest biedronka. Biedronki wydaje mi się, że nigdzie nie spotkałem. No i nie mamy. Słońce. Jedno. Sakwa. Mamy sakwy. Podkowa. Następnie jest rower. Roweru brak. Korona. Koron jest trochę. Super. Może coś tego jeszcze będzie. Kości. Klucz. Klucza nie mamy. Łódź. I ostatni symbol to serce. Serce mamy tu, tu. O, patrzcie, mamy jedną linię. Super. Jedna linia. Co będzie dyszka? Dyszka. Tak jest. B B B. No dzisiaj jak na razie wynik troszeczkę lepszy niż wczoraj. Zobaczymy, co jeszcze nam dadzą te dwie zdrapki za dwadzieścia złotych. Dobra, gra o milion. Gra pierwsza wygrywa trzy. Ups, mamy trzynaście, dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i, i pięć. Gra druga. Mamy trzydzieści osiem, Mamy czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, dziesięć i cztery. Gra trzecia wygrywa trzydzieści pięć. Mamy trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, osiem i czterdzieści trzy. Gra czwarta wygrywa siedem. Mamy trzydzieści sześć, piętnaście, sześć, czterdzieści dziewięć i czterdzieści sześć. Gra piąta wygrywa jeden. <clears throat> Sorry, mam dwa, czternaście, osiemnaście, jedenaście i dwadzieścia cztery. No nie, pusto. Pusto, pusto. Ostatnia zdrapka, mega wielka pensja. Ojej, tu się nadrapało coś już. Dobrze, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy i dwadzieścia osiem. Patrzcie, ile dwudziestek i jedna trzydziestka. No i lecimy. Mamy osiemnaście, jedenaście, trzydzieści, dwanaście, jeden. Tutaj jest te nieszczęsne cztery, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery, trzydzieści cztery blisko, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, trzy, mega wielka pensja, dwadzieścia jeden, dziewięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden i trzydzieści dwa. Dupa. No, tak jest. Dobrze, sto trzynaście złotych to był nasz wkład. Wygraliśmy dziesięć, trzydzieści pięć złotych. No, dzisiaj lepiej niż wczoraj na pewno. Kochani, dajcie znać, czy lepiej z obrazem, czy wszystko pasuje. Bo od tego czasu, co mam nowy iPhone, to mi po prostu tutaj się wszystko kiełbasi. Tak więc życzę Wam miłego dnia. Dbajcie o siebie. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Przeczytam chętnie was, kom-, wasz komentarz i zobaczę waszą łapkę w górę. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.